Witam moje drogie rybki na kanale. Dawno mnie nie było, ale mam nadzieję, że już wrócę. Także witam Was jeszcze raz serdecznie na nowym czytaniu w nowym roku. Czytanie mamy na tydzień nadchodzący, czyli od piątego, czyli od piątego <clears throat> stycznia. W naszym czytaniu zobaczymy, co Cię czeka, na co musisz uważać, co Cię czeka w pracy, w miłości, w finansach, rodzina i przyjaciele. Więc tak, co Cię czeka? Myślę, że tutaj em, możesz liczyć na jakieś spełnienie marzeń. Możesz poznać też fajnego faceta bądź partnerkę. Będzie to osoba troskliwa, rozważna, dyskretna. Może to być osoba pełna uroku. Także myślę, że patrząc na to tutaj jeszcze, co jest, jeżeli chodzi o miłość, to myślę, że w tym tygodniu albo poznacie, albo dowiecie się, że macie koło siebie wspaniałego partnera, który będzie już najprawdopodobniej towarzyszył Wam przez długie, długie lata, a przynajmniej mam taką nadzieję. Co Was może zasmucić w tym tygodniu? Zaraz sobie zobaczymy, co Was może zasmucić w tym tygodniu. Może to być spowodowane mm, jakąś wiadomością o utracie kogoś, kogoś bliskiego. Może to być, mogło być na przykład tak, moje rybki, że mogliście się jakiś czas temu rozstać z jakąś daną osobą i, i po prostu tęsknicie za nią. Ale nie ma tutaj co tęsknić, bo macie w kartach tak naprawdę poznanie świetnej osoby i za chwilę zapomnicie o tych rozterkach, które tutaj mieliście do tej swojej byłej miłości. Także myślę, myślę, że albo tutaj może ktoś chciał wam, może chcieć jeszcze, może być też taka sytuacja, że jakaś osoba z waszej przyszłości będzie chciała wami manipulować, do której mieliście zawsze słabość. Na to musicie bardzo uważać. Tak. Jeżeli chodzi o pracę, to moi drodzy, w pracy Hmm. Może dobrze by było, jakbyście się nie zwierzali w pracy. Co u Was słychać, czy Was coś boli, czy Wy się z czegoś cieszycie. Ehm, może tutaj być osoba taka zazdrosna, zawistna, która będzie chciała mm, trochę Wam tutaj poprzeszkadzać, e, kłaść jakieś kłody pod nogi. Nie będzie to dobre, nie zalecam Wam tego. Musicie uważać naprawdę w pracy. Em, ale jest taka szansa, jeżeli to jest do osób, które, które mogą mieć jakiś wyjątkowy problem. Yy, może się Wam tak trafić, że, poz-, że poda Wam pomocną dłoń mężczyzna albo z Waszej rodziny, yy, albo to będzie starszy mężczyzna z Waszego otoczenia, który Wam po prostu dopomoże w tej pracy. Albo Wam coś powie, co nasunie Wam nową myśl i pójdziecie sobie tą drogą, albo po prostu stanie w Waszej obronie i, i poczujecie się jakby znowu bezpieczni. Ale tak jak mówię, uważajcie w tym tygodniu, szczególnie w pracy. W miłości, jak już wspominałam, macie świetnego partnera, na, albo poznacie świetnego partnera na Wasze przyszłe lata. Jeżeli go jeszcze nie macie, to taka uwaga, żeby nie rzucać się od razu na każdego nowego, no, nowo poznaną osobę, że to, a może to ten, a może to ta. Naprawdę będzie, jeżeli to jest osoba, z którą macie być, i tak z nią będziecie. Także na spokojnie, nie róbcie sobie nadziei, że o, to już jest to, to już jest to. Po prostu dajcie sobie czas i na pewno, na pewno yy, zobaczycie, że to będzie z, z, z dużą szansą i, i świetnym prawdopodobieństwem dla Was. Jeżeli chodzi o finanse, to są chyba w tym tygodniu u Was rybki bardzo dobre. Tak. Także yy, może puścicie jakiegoś lotka i Wam się coś fajnego trafi. Jeżeli chodzi o rodzinę, no to macie tutaj stabilizację. Może będziecie budować domy, może będziecie się przeprowadzać gdzieś razem wspólnie, może będziecie mieszkali już pod jednym dachem. Może ktoś z Was odziedziczy jakiś, jakiś na przykład dom i się o tym dowiedział. A w każdym bądź razie no jest tutaj, jest tutaj jakaś, jakaś stabilizacja tak naprawdę.
Jeżeli, jeżeli chodzi o, o rodzinę. Potem przyjaźń. W przyjaźni już Wam mówię, co się dzieje. Wasz przyjaciel będzie miał prawdopodobnie jakieś kłopoty. A prawdopodobnie jakieś kłopoty, aczkolwiek dajcie mi chwilkę, dopytamy. <clears throat> Wiecie co? Może być tak, że Wy w końcu do, dostrzeże, dostrzeżecie, dostrzegniecie to, że osoba, która była Wam bliska, ona po prostu jest ciągle zazdrosna o Wasze działania, o to, że Wam na przykład dobrze idzie, o to, że macie jakąkolwiek pomyślność, że na przykład, nie wiem, jesteście lubiani i tym podobne. I, um, i dostrzeżecie to w końcu. I to może być też to, na co macie uważać. Macie y, najprawdopodobniej przy sobie taką osobę, która Wam zazdrości, zawiści nawet. I e, jak to tylko dostrzeżecie, dostrzygniecie, to odsuniecie się od tej osoby. Dacie jej ultimatum, ale ja nie, szczerze mówiąc, nie sądzę, żeby to była dobra osoba dla Was i e, dawanie ultimatum. Dobrze jest się zawsze rozstać na, na normalnych warunkach, bez żadnych złości, po to, żeby jakieś um, złe wibracje się Wam nie wkradły w jakieś takie Wasze przyszłe życie, bo tak szczerze mówiąc, to nigdy nie wiadomo, z kim jeszcze gdzieś się kiedyś spotkamy, więc, więc najlepiej jak wiecie, jak wiecie coś i miejcie sobie to z tyłu głowy. Także bardzo Wam dziękuję, moje kochane rybki, za czytanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym tygodniu.